Siemka ludziska na kanale Horror Story, ja jestem Harry, pykamy w Lucius. W poprzednim odcinku rozwaliliśmy chyba dozorcę. Tak. Czyli niektóre z moich nowych umiejętności. Okej. Okay.
If you want that bicycle for Christmas, you need to start doing chores around the house. Take the garbage out, for instance.
Co mamy zrobić? Wynieść śmieci. Okej. Więc lecimy wynieść śmieci, moi drodzy. E, ale gdzie mamy wynieść? Skąd? Które śmieci? Te? Stąd? Te śmieci? I gdzie mamy wynieść? Halo? Możemy wyjść? Dobra. Czy możemy wyjść? Ty, tak! Możemy wyjść na powierzchnię, ludzie. Ty, elo, mordo. Gdzież tutaj śmietnik albo jakiś kosz, albo cokolwiek? Elo, mordo. Dobra, gdzie jest tutaj śmietnik albo cokolwiek? Tam nic... A, tutaj jest śmietnik, dobra. To są... Mhm. Q. Wynieść śmieci. <laughs> Bier to... E, e, bo mi zadania nie... E. Bier to. Jak mam to tamto... E, wyrzucić, te śmieci? To nie tu? Ej. No ej. Proszę cię, ej, ej. No nie ma tego ten. Co ja mam z tym śmie... Gdzie ja mam je wydupczyć? O, normalnie to ja by ten przeszedł, ale... To nic takiego. Tu mamy kominek, jakiś salonek inny, ty. Ja tu mogę wejść. <clears throat> Zajebista rezydencja, ty. Tutaj ja tylko byłem w tej części, ty. Zazwyczaj. Ale co, ja mam latać z tymi kuźwa śmieciami? Ja nawet nie wiem, czy ja dobre śmieci wy...
Hello there, little fellow.
Antonio.
I have a job for you. I need some gasoline for my lawnmower. Can you get me some?
Okej. Maryger. Iwar. Bier te śmieci. Eee...
Mamy wynieść śmieci, ale... Wynieść śmieci? Moi drodzy... Nie, no nie ma, no. No bier to. No, tutaj jest hasło, ja no nie mogę skakać, żeby kuźwa, wiecie jak to. No nie. Nie no dobra, dupnę to tutaj. Nie, może mam jakieś inne śmieci wynieść, a ja nie wiem, ty. Ten hasło jakiś zjebany. Jakieś pranie.
He just comes here once a week and gets paid twice my salary. What's so special about cutting up pigs? I'm sure I could do that.
Gdzieś tutaj jest krzyż. Tam jest, dobra. Dobra, dziękuję. O.
Couldn't sleep at all last night. Had this dream where I was burning alive. There's nothing I could do about it.
That's awful, man. It sounds like you're stressed.
No.
You know what relaxes me when I'm nervous?
Też tak myślę, moi drodzy.
Jazz, Will, jazz.
No spoko.
You like jazz? Huh?
I'm really not a jazz man.
Well, you just haven't heard the right stuff. I had a tape of my band you should really listen to.
Okej. Ty!
Very cool. Well, I'm sure you like
Co tu jest, ej? Gdzie ja idę? A tutaj nie wiem, że nie wiedziałem, że ten... Co, co to jest? Jakieś wino, czy... Co ty mój oczyma jakąś... Ty tutaj też za kotarą coś jest, ty. Nie... Gasić światło, ludzie. Prąd się sobie nie zapłaci.
it. I'm just not sure where it is right now.
Mm.
Have you seen it? I left it inside the car.
Dobra, tutaj idę gdzie indziej.
No, man. I
He just comes
Hello, man.
haven't seen any tapes here.
here once a week and gets paid
Maybe
Cio?
twice my salary.
Jovita took some.
What's so
Do they
Cicho tam.
special about cutting up pigs?
have a lost and found box somewhere?
I'm sure I could do that.
I'm not sure.
Okej.
I'd imagine they do.
Gdzieś ja... Ale biblioteka, ty. Moi drodzy.
Hello, young master.
Siema. To jakieś zaplecze masz? Dobra, tutaj jakieś schody do góry. Nie, może do twojego pokoju to jeszcze większa biblioteka, ty. Pierdziele, ty tutaj też co zwiedzać, ty. No. Czekajcie, ja idę do góry zobaczyć co nieco.
Oh, bugger. Be a good boy and fetch me a bottle of nineteen thirty-three wine. You can manage that, can't you?
Yy.
Chyba tak. No tak, chyba tak dam. No. Tylko ja nawet śmieci nie umiem wynieść, a co dopiero ten. Eee, a co dopiero kuźwa przynieść jakąś butlę alkoholu z jakiegoś roku, no. To jest chyba coś twojego. Ty, ale ładnie to wygląda wszystko, ty. Co? Ja chciałbym iść po te śmieci w końcu. Eee, wynieść. Tam nigdzie nie wyjdziemy, dobra. Eee, dobra, tutaj idziemy jeszcze niżej. Czy ja mogę iść? Tutaj nie mogę, dobra. To chyba są... E.
If you want that bicycle for Christmas, you need to start doing chores around the house. Take the garbage out, for instance.
No tak, tylko kurde. Zgubiłem się w domu, mama. Jak te śmieci na przykład. Ja, i co ja mam tu zrobić? Sam powinna być taka e, specjalna klapa dla mnie. Ho! Nie. A powiedzcie mi, jak ja mam te śmieci? Ja mam skądś wziąć z, z innej partii domu, czy co? Bo ja tutaj są dwa hasioki. I no... Nie wiem jak, jak tutaj... E, nie wiem jak tutaj... Moi drodzy, je tutaj wynieść. Dobra, no chyba, że mam kuźwa jakieś inne śmieci, no nie wiem, tam by... Tylko ja te śmieci, co ty budujesz? Nie chcę wiedzieć. Dajcie mi zobaczyć. Eee, jak tam jest te? Czy tam są jeszcze jakieś inne śmieci, czy nie? Dobra, tutaj nic nie ma. No niby prosta czynność, tak? Wynieść śmieć. A, ty, czekajcie. Czekajcie, czekajcie, nie tędy. No. No patrz, no. Mamy tutaj użyć chyba telekinezy, moi drodzy. No, patrz, no. Dobra, teraz możemy.
Okej, byłeś bardzo grzecznym chłopcem, w twoim pokoju czeka na ciebie prezent. Okej, ty. Dobra. Mm, więc lecimy teraz do naszego pokoju, moi drodzy. I zobaczymy, jaki prezent nam przyszykowali. Czekajcie, tylko odłożę telefon. E, tutaj jakoś wejdziemy, tak. E, zamknij drzwi, żeby nie wiało, bo jeszcze będzie zimno. Będą marudzić, że kuźwa... To nie wiem, czy, że kuźwa za zimno, albo za, że a je. Nieważne. Zaplątałem się lekko. Okej. Pokaż mi, co tam na mnie czeka, jest te prezenty. Oj. Gdzie ten prezent? To. Ty, tabliczka uja. Jeden pra... stryczek, a me serce rozbitnie. Rozbłyśnie. Okej. Jeden. Dzięki mnie każda ciemność pryśnie. Okej, jeden pstryczek, a me serce rozbłyśnie. Dzięki mnie każda ciemność pryśnie. Okej, wypełnienie obowiązków. Przynieś mi wino rocznik trzydzieści. A, przynieś wino rocznik trzydzieści trzy. Okej. Jednak tam pisało, więc teraz możemy się wrócić też po te wino rocznik trzydzieści trzy. Tylko musimy je dobrze odgadnąć, moi drodzy. A tutaj to główne, tak? Czekajcie, gdzie, gdzie była ta winiarnia? E, gdzieś ona była, nie? Czy już zapomniałem? Minus mieć... No minus mieć teraz taką wielką rezydencję. Pralnia, czy... Czy to przypadkiem nie było gdzieś tu? Ta winiarnia? Rocznik trzydzieści trzy. Chyba tak. No możliwe, tutaj co pisze? czterdzieści. Rocznik trzydzieści trzy, tak? A tutaj, a tutaj jakie? E, czekajcie, daj mi światło. Tu mamy coś? Nie, ale... Tutaj jest tak, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty. E, czy nie możemy tutaj czegoś wziąć? Obojętnie czego? E, rocznik trzydzieści trzy, tak? Przynieś wino, rocznik trzydzieści trzy. Czy, czy to są na pewno wina?
Okej. Dobra. Jakieś win... Co tam pisze? Tam nic nie pisze. Tutaj też nie. To chyba nie stąd te wino przynieść. To w ogóle chyba wina nie są, nie? Czy... trzydziesty... To nie powinno być tam? U góry gdzieś? O! Dobra. To jest to chyba. Dobra, lecimy z tym winem. No żeby go nie rozczaskać. Czy teraz nam się to uda zrobić?
Be a good boy and fetch me a bottle of thirty-three, would you?
Obowiązek domowy popełniony. Okej. Proszę, proszę, obowiązki domowe. Alastein. Okej. Proszę, nie ma za co. Jednak to było to. Czy ta, <clears throat> czy ta nasza e, nie potrzebuje też czegoś? Może popytamy, zobaczymy. Okej, dawaj tu. Halo?
Hello, darling.
Witaj, kochanie. No witaj, witaj.
He just comes here once a week and gets paid twice my salary. What's so special about cutting up pigs? I'm sure I could do that.
Nie wiem, co tam jest w tych świniach. Nie wiem, może jakieś pasza albo coś. No, czy- kosztuje to, tak? Czekajcie. Jeszcze wyżej idzie iść, tak? Moi drodzy. Więc... Tutaj...
What are you doing here? I'm busy.
Tutaj...
I don't have time for you right now.
Okej, Agnes. O! Główna pokojówka. Jest najbardziej wredna z nich wszystkich. Często oddaje się grzechowi obżarstwa, a jest to grzech śmiertelny. Znajdę sposób, by cierpiała.
Where the hell is Jovita? I'm hungry.
A, Jowita, dobra ty. Moi drodzy. Gdzieś, czy gdzieś tu musi być też kuchnia, moi drodzy. Tylko pytanie gdzie? Bo gdzieś te posiłki muszą robić, nie? Dla niej. Dobra, Agnes, wiemy, że jest Agnes i musimy ją dojechać. I to pilne. Co tu mamy? A, niedokończona robota. Jak wstanie, to zrobi nasz geniusz. Ja mogę tańć. Ja mogę pierdolnąć te śmieci na stół tam. Okej. Dobra.
Co to jest? Czekaj, czekajcie, koszyk pełen... Co to jest? Koszyk pełen pieczywa. Dobra, nie można. Eee... Bym musiał znaleźć coś, że musimy pierw coś tam dosypać, żeby wiecie. Ty! Siema, mordo. Okej. Kolejny typo. No.
Hello, Lucius. You know you shouldn't be here.
Witaj, Lucius, wiesz, że nie powinno cię tu być. Jet, a! Rzeźnik Jet pracuje tu i zajmuje się surowym mięsem. Powinienem znaleźć sposób na spłatanie mu figla. Okej. I mamy... Mamy już do zrobienia e, dwie osoby. Tu dalej zamknięte. Rzeźnia. Wiem, że mnie tu nie powinno być.
Well, now that you're here, you can carry those boxes to the freezer. They're not too heavy.
Przenieść pudła z mięsem, ale gdzie? Aha. Gdzieś tutaj? Do chłodni? Okej. Okay. Obowiązki domowe. Czekajcie. Dobra. E... Chyba trzeba je wszystkie przenieść, więc przenieśmy. I okej. osiemdziesiąt procent. Dobra. E, moi drodzy. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze chyba, jeszcze ten, jeszcze jeden i będzie sielanka. No. Okej, dziewięćdziesiąt i ostatni, no. Jest to zrobione na cztery kartony, więc jest ok. Dobra. Ostatni kartonik. I finito. No i obowiązki domowe zrobione. Byłeś bardzo... Okej. Byłeś bardzo grzeczny. I chyba musimy iść do swojego pokoju. No. Więc lecimy. I zobaczymy, co tam będziemy dla nas mieli. Czy coś fajnego, czy nie.
You have been such a good boy lately.
Byłeś ostatnio taki grzeczny, że musimy cię jakoś nagrodzić.
We need to reward you somehow.
Widziałem moje kolczyki, nie powiem.
Have you seen my earrings?
Can't remember where I left them.
Znaleźć kolczyki mamy. Okej. To się przy okazji znajdzie potem. Okej. Okay. Nowy, nowy. E, co test? trzy. sześć i sześć możemy już użyć. E, pobłogosławił tę pozytywkę, która pomoże ci znaleźć, czego szukasz. Błogosławieństwo jest zależne od poświęconych dusz. Pozyskujesz je z każdą poświęconą osobą. Okej. No dobra, ludziska. Okej. No. Ale jak się tego... Jak się tego używa? Nie wiem.
Did you know Jed is in the house? You should say hi to him.
Dobrze, skarbie. Ja nie wiem, czy to się teraz zapisało wszystko. Mam nadzieję, że tak. Że te wszystkie rzeczy się e, zapisały, bo tutaj nie widzę opcji. Bonus, wyjdź, zakończ. Opcje. Dobra. E, dobra, tutaj zakończę odcineczek, moi drodzy. Mam nadzieję, że to się wszystko zapisało tutaj, co tutaj teraz e, zrobiłem. Obowiązki domowe. E, więc ja dziękuję za uwagę i widzimy się w następnym odcineczku. Do zobaczenia. Elo, na razie.